Święto Policji to już tradycja, e, odkąd powstała policja, staraliśmy się w jakiś sposób również e, podsumowywać swoje okresy wytężonej pracy i służby i świętować. No tak to jest w życiu, że jest okres pracy, ciężkiej pracy, a później należy odpocząć i, i zakończyć to jakimś świętowaniem, zapraszając sąsiadów, przyjaciół, kolegów.
dwadzieścia osiem lat służę w mundurze już tutaj. Dzień dzisiejszy jest dla mnie szczególny z uwagi na to, że jest to podsumowanie całorocznej pracy policjantów, policjantek z różnych wydziałów.
Możemy przyjąć, że dobry policjant to policjant skuteczny przede wszystkim, ale również policjant, który potrafi znaleźć się w każdej sytuacji, dostosować swoje postępowanie do konkretnego zdarzenia, może pewnie po części być elastycznym, umieć reagować na każde zgłoszenie.
Kobiety w policji są y, równo traktowane jak y, mężczyźni, więc nie ma tutaj, y, można powiedzieć, taryfy ulgowej. Mamy takie same zadania, tak samo jesteśmy oceniane i tak samo służymy społeczeństwu.
Każda jednostka świętuje w własnym zakresie, każda komenda powiatowa organizuje sobie te święta u siebie. Na szczeblu wojewódzkim również jest organizowane święto policji, odbędzie się trzydziestego lipca w Rzeszowie.